Kawaliadę Tour tutaj zbyt wielu na razie nie nazbierał. Ma dziewiętnaście punktów, sześć zdobył w Poznaniu, trzynaście w konkursie dużej rundy w Krakowie tu, kiedy zajął czwarte miejsce na Chaco Amikorze Jarosław Skrzyczyński.
Taka ciekawostka, faktycznie najlepsi polscy jeźdźcy dosiadają trzech kasztanów i wszystkie te trzy kasztany mają w rodowodzie ogiera Chaco Blue, dwóch synów, Chaco Amicor i Cross, a Cinta Blue jest z kolei ma z matki po Chaco.
Zaczął już Jarosław Skrzyczyński. Te trzy pierwsze przeszkody bardzo pewnie pokonane. Tu jest dość długi najazd na przeszkodę numer cztery.
To również koń z ogromną fulą galopu. Jarek nie może go aż tak mocno rozpędzać, ale Jarek zawsze jest szybki, potrafi znaleźć optymalną trasę.
trzy, czterdzieści, pięćdziesiąt sześć.